Posłuchajmy brata Vesy Vananena, który wygłosi przemówienie pod tytułem Witajcie, przyjaciele pokoju. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie.
Witamy Was serdecznie do tego pięknego programu. Kolejny dobry dar od nas, Boga Jehowa.
Moja znać trochę polski. Moja studiować w Krakow.
A druga, trzeba takie osoby szukać. Tacy osoby tam są. Osoby pragnące pokoju, albo, tak jak ten też można tłumaczyć, przyjacielmi pokoju.
I am very wesoły, że mister tu do nas, herzlich willkommen, очень хорошо, amigo kamal.
Przyjaciółmi pokoju są tak jak jakaś dobra polska zupa. Może żurek albo kapuśniak. Jakim sensu? W tym sensu, że ta zupa zostaje od kilka szlachetnych składników.
Może pan jest głodny?
O ja!
A jakie składniki? To jest tak jak płyn albo bulion ta zupa. Chociaż są inni składniki, nawet jeśli one są wysokim jakością i rozmaite i dobre, bez tego płynu zupa nie będzie.
Das ist fantastisch.
W tym samym sposób ten wiadomość o swoje potrzeba duchowa to jest podstawa, żeby mogło być przyjacielem pokoju. W tym sensie, tak jak Jezus korzysta ten słowa.
Nie pojmuję.
Te prawdy biblijne, które osób uczy z Biblia, uczy się z Biblia, to może potrzebuje, to jest potrzebne, że on robi jakieś zmiany w swoim życiu.
Alles хорошо, meine Kameraden, amigo, por favor, masakra.
Trzeba ten trochę nakroić, czasami trochę zmazać na patelnię i tylko wtedy do garnka. Ziemniaki albo kapusta do tego zupa. Coś solidnego, który dodaje strukturze do tego zupa. Co to naprawdę jest.
No to czyli co? Wszystko gut. Zusammen, ja?
A czasami trochę kwaśny, ale bardzo zdrowotny.
Konkreten machen. Bitte.
I zawiera dużo witaminów. I wszystkie te składniki musimy zostawić sam, żeby będzie zupa.